Cześć i czołgiem, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Kultury Polskich Graczy. W jakże długo wyczekiwanym kolejnym odcinku, bo dostałem masę wiadomości z pytaniem: kiedy, pijany, kiedy odcinek? Słuchaj, odcinki pojawiają się tylko i wyłącznie dzięki wam. I tutaj pierwsze co? Premek, to będzie jego dotyczył filmik, raportujcie M5 bot. Co tutaj się kurwa dzieje w tym filmie, nie? No nie zabrakło specjalisty od pedałów, nie zabrakło również czepiania się rodziny, matki, Żydów i w ogóle. Także na spokojnie i oglądamy to. Jazda, panie Gwiazda. Pedał z Rumunii, proszę bardzo. Zaczyna się. No i Premek. Nie wiem, co to jest Premek w ogóle. Że na premce gra i premkowy gość? Albo może Przemek i Z zjadł? Analfabeta? No nie wiem, nie wiem. W każdym bądź razie zastanawiające jest to, ciekawe dosyć. <clears throat> Premek. No i czytajcie sobie, co on tutaj będzie wygadywał. To jest masakra. No i napiszą, że jakiś idiota i w ogóle. Ach, i no i nie obyło się oczywiście od statystyk, prawda? No, statystyki tutaj również grają pierwsze skrzypce, bo no WOT tutaj z tego bardzo słynie, z tych statystyk, bo jestem niebieski, a ty jesteś czerwony, jesteś głupi, jesteś w ogóle frajer i pedał i zsiesz laskę. No przykre to, ale nic się niestety nie zrobi z tym. Tak już się przyjęło i tak zostało. Dobrze. Więc tutaj była chwila spokoju. To cię w szkole nazywają. No, bo gość mu tam odpisał wcześniej, jak widzieliście, idiota. To cię w szkole nazywają. O i tutaj ktoś odpisuje chyba. No bo jak? Słabe. No było słabe, no bo nie wiem. Jakiś taki czerstwy ten tekst był. Taki... Wszystko w ogóle się kręci w tych czasach jakoś gimbaza, szkoła, pedał, twoja stara. O, i odpowiedzi krótkie i jałowe, jak ty? A, i ja myślałem tutaj, że na tej powtórce, mówię, szybko się bitwa kończy i tak dalej, nic się nie będzie działo. A jednak Premek dał radę. To taki kolega chyba Kemota 5. Możecie też sobie sprawdzić, to jest też taki znany gość. On dwa razy chyba się pojawił nawet w Kulturze Graczy. Tak więc polecam tego pana. On nawet u Domina chyba jest w pręgierzu na blogu.
Tutaj przyspieszmy troszeczkę. Zachowujesz się jak idiota. No kto tu się, panie Premek, zachowuje jak idiota? Jak nie pan? Na pana w sumie trzeba mieć troszeczkę naukładane w głowie co najmniej, a w sumie to jak ty. No bo inaczej jak można to powiedzieć? Gość sam zaczął, pedał z Rumunii zaczął wysywać, a sam wypisuje, że ktoś się zachowuje jak idiota. Noż kurwa mać, to trzeba być pierdolniętym człowiekiem.
Urządzenia obserwacyjne uszkodzone. To musiał poczuć.
I to jest niestety w tych czasach coraz, coraz to częstsze zjawisko pojawiające się właśnie w grach, na forach. Oczywiście ja się przyznam bez bicia, że w grach, jeśli chodzi o gry, nie wyzywam kogoś, jedynie przed monitorem, a nigdy nie wypisuję jakichś tam bluźnierstw i wyzwisk. No chyba że trafi się taki baran jak na grupie facebookowej War Thundera, który mnie prowokuje. Wygląda jak taki lizusek i tylko mnie podpuszcza i prowokuje. Wtedy takiego gościa zjebie i zjebałem, za to wyleciałem z grupy. No ale nie dam się w ogóle takiemu palancikowi, który ma z 16 lat. No jeszcze gówno wie i w dupie był. <clears throat> Ale oczywiście nie wszyscy są tacy, bo znam osoby młode, a naprawdę z wiedzą i fajni, fajni, fajni ludzie. No i teraz zaczyna się. Znowu dostał od gościa pedał. A co mi tam? Pedał, kurwa tam. O. To, że mnie zabiłeś, nie oznacza, że jesteś fajny. No tutaj niepotrzebne było to noob.pl, to akurat mi się nie podoba. Chyba że, no nie wiem, to miało mieć jakiś wydźwięk tutaj, czy coś innego miało oznaczać. Sam jesteś PL. No, skoro piszą po polsku, to wszyscy są chyba PL, nienormalne. Ja pierdolę, co za dno. <laughs> Twoja matkę ci ruchają. No, o proszę. Jakież to było głębokie, przemyślane. Naprawdę długo nad tym musiał myśleć. I znowu, jaki noob? No to też jest określenie w tych czasach na wszystko i wszystkich. Czy ktoś umie grać, czy ktoś nie umie grać, to jest noob. Czy ktoś walczy z trzema czołgami i zostaje zniszczony, bo nie da rady, to jest logiczne, to też jest noobem. No ale to jak jest ktoś pierdolnięty, to do niego nie dochodzi, no trudno. Dobra, tutaj wymiana zdań, że gram lepiej od ciebie, nie? Ale i tak matkę ci ruchają. No, bardzo, bardzo naprawdę głębia tego sięga rowu mariańskiego albo rowu, nie wiem, jakiegoś, no nie wiem, mniejsza z tym.
Proszę bardzo, jedziemy dalej. Czekamy. Czekamy na Premka. Premek będzie atakował nadal, on nie odpuszcza. Siostrę też ci pies rucha. No tak. Jak nie matka, to siostra. Albo ojciec ci wkłada do odbytu, albo do buzi. Ja pierdolę, co za żenada w ogóle. To są jakieś kurwa totalne głąby. A matkę to trzech murzynów ci... A matkę to trzech murzynów ci ruchaja. Co? Czy trzech murzynów ci ruchają? Kurwa, coś chyba mu nie wyszło. Nie, nie ma siostry. Odpisał tutaj gość. A co, już padła z zaruchania? Ja pierdolę, co za gość. Ja pierdolę. Tego się nie da opisać, to jest brak słów w ogóle. Takiemu to tylko wziąć i pierdolnąć w łeb, żeby się wysrał. Ile twoja matka zjadła śniegu, żeby takiego bałwana jak ty urodziła? No, to jest stary, ale dobry tekst. Też go kiedyś używałem na filmie. No chyba tam jesteś nadal, że wiesz, jak się tam mówi. Bo mu napisał, jak widzieliście wcześniej, że o gimnazjum. Milcz bocie. Haha. Ho, ho, he, he, Widać, że pedał. No kurwa, ciekawe po czym on to... To musi być naprawdę jakiś specjalista, żeby przez internet widział, że to pedał jest. Kurwa. A może on chciał coś od niego poza wotem i on się nie zgodził, ten tutaj gość, i dlatego teraz go łapie na wocie i wyzywa go, że pedał. Znaczy nie, inaczej. O, a w bicepsie 12 centymetrów. Ja pierdolę, co ma biceps do gry? Ja pierdolę, to jest po prostu... Uff. Nie wiem, ja... Nie wiem w ogóle z czym ja mam to porównać. Bo tutaj kolega przejawia naprawdę dobry debilizm. Czyli to prawda. Aha, że ktoś ma 12 cm w bicepsie, to jest pedałem. Mhm. O, też dobre, też dobre. No, trzeba przyznać, że gość ma łeb na karku. A nawet jeśli to co? Jak ruszasz myszkę, to ci ręka nie pęka? Kurwa mać. Nie, to musi być chyba jakiś debilek taki w wieku może 12-13 lat, nie wiem. W każdym razie, no, tempak niesamowity. I to wziąć tylko zbanować, bo to takie chwasty trzeba wyrywać. Albo Roundupem podlać.
I tak do samego końca siedział w tej bitwie i klikał on po tej klawiaturze, byle tylko komuś spróbować dosrać. Ach, ja pierdolę. Ja czasem się poddaję po prostu. Masz taki mały zakres słownictwa, że tylko znasz słowa bot? No właśnie, i tutaj vice versa dla tego pana. No on też zna tylko powiedzenia pedał, matka, siostra i ruchanie. Zajebał angielskim jak Żyd twoją matkę. Proszę bardzo. Ile już matka się razy pojawiła, albo stara? 4, 5? Gratulacje, Premek. Zrobisz karierę. Zrobisz karierę. Przez ciebie wyzwają nas od Polaczków. Właśnie, to jest prawda, bo takie zachowanie i taką opinię sami Polacy sobie wypracowali przez takich właśnie debili. A ciebie od ciot. No tak, znowu ciota się pojawia. Kurwa mać! Słabe. <laughs> Ten go chce wkurwić. Słabe. Jak ty? Kurwa, nie używaj już więcej słowa słabe, bo to robi się już nudne. <laughs> Oj, tutaj kolega reklamę rzucił. Kojarzysz polską kulturę graczy? Ten napisał, że nie. No to już pozna, panie Premek. Albo lekarz, albo wpierdol od matki, żeby to widziała, co ty robisz. Albo zacznij się zachowywać, bo jesteś, kurwa, głupszy niż mój 12-letni syn, człowieku. Zresztą jakby mój syn coś takiego pisał, to by dostał tak przez pysk albo przez łeb, żeby się, nie wiem, obsrał. Ja preferuję starą szkołę wychowania. Wpierdol, pasek. Dzięki temu może wyrosło na normalnego, kurwa, człowieka, który nie łamie prawa, nie jest złodziejem, ani, kurwa, nie wiem, jakimś... jak twoja matka w burdelu. No zobaczcie, no, czy to się nie kwalifikuje... No wziąć takiego cymbała, złapać i mu łeb rozwalić? Przecież to jest masakra. Cały czas najeżdża, wchodzi na matkę, na rodzinę, ale ty masz teksty. No tak, ty też masz zajebiste. Nie jesteś, Premek, naprawdę dobry. Jesteś... Ach. Jesteś gość po prostu. A co swoją kulturę kupiłeś w lumpeksie? Kurwa mać. Ale kto zaczął, ty tępy idioto?
No nie, to takiemu się nie przetłumaczy, on ma klapki na oczach. On uważa, że on robi dobrze i chce jeszcze kogoś przegadać, że ten ktoś robi źle. No i tutaj gość mu napisał, naucz się czegoś nowego. Ja pierdolę, nie. Po prostu. No i dzięki bardzo. Mam nadzieję.